We wtorek dwudziestego pierwszego maja przed siedzibą Solidarności w Ostrowi Mazowieckiej przy ulicy Krótkiej odbyła się konferencja prasowa, w której uczestniczyło między innymi dwoje posłów Prawa i Sprawiedliwość, Maria Koc i Henryk Kowalczyk.
Witamy wszystkich przed siedzibą Solidarności w Ostrowi Mazowieckiej. Tutaj e, zamierzamy wspólnie z panem posłem Marcinem Grabowskim tworzyć e, filię biura poselskiego. E, myślę, że tak jak w wielu kadencjach tu na Krótkiej biuro poselskie funkcjonowało, mieszkańcy mogli przychodzić, tak i teraz sądzę, że w czerwcu wkrótce to biuro będzie otwarte.
Biuro nie będzie czynne codziennie, ale zamiarem posłów jest, by spotykać się z mieszkańcami Ostrowi przynajmniej kilka razy w miesiącu. Biuro będzie prowadził Paweł Pecura i to on będzie przyjmował interesantów i przekazywał wszelkie sprawy kierowane do parlamentarzystów.
Już zapraszamy mieszkańców do ewentualnej współpracy czy zgłaszania się z problemami.
Uczestnicząca w konferencji posłanka Maria Koc odniosła się do obywatelskiego projektu ustawy Stop podwyżkom od lipca.
To jest projekt ustawy, który złożymy do Laski Marszałkowskiej jako projekt obywatelski, pod którym powinno się podpisać sto tysięcy, co najmniej sto tysięcy Polaków. Dlatego w całej Polsce zbieramy podpisy po to, aby od lipca nie było tak wysokich podwyżek prądu, ciepła i gazu.
Projekt przewiduje, że tarcza energetyczna zostanie przedłużona do końca roku, czyli ceny zostaną zamrożone na poziomie ubiegłego roku.
Uważamy, że przedłużenie tej tarczy jest potrzebne do końca roku, stąd zbiórka podpisów mieszkańców Ostrowi Mazowieckiej również bardzo serdecznie prosimy, tam gdzie jesteśmy, czy w biurach poselskich, czy też prowadzimy zbiórkę na ulicach miasta, prosimy, podpisujcie się Państwo pod tym projektem. sto tysięcy nazwisk, wtedy projekt złożymy, jest duża szansa, że zyska akceptację Sejmu. Zapraszamy Państwa i prosimy o udział w tej akcji.